Bardzo się cieszę, że się spotykamy dzisiaj po raz kolejny w Karżniczce i przypada mi w udziale zaszczyt zawsze przywitać gości. Gości oficjalnych mamy tutaj bardzo dużo osobistości. Chciałbym serdecznie przywitać, od, zacząwszy od tych, którzy przybyli naj, najdal, z, naj, z najdalszego zakątka jakby Polski, bo z przeciwnego końca, krańca witam delegację powiatu cieszyńskiego z panem starostą Jerzym Nogowczykiem na czele, jest pan wicestarosta Jurek Pilch, jest pan Stanisław Kubicius, przewodniczący Rady Powiatu Cieszyńskiego. Tam tych trzech panów koło wicestarosta Andrzeja Burego sobie stoi. Serdecznie witamy. Witam bardzo serdecznie samorząd województwa pomorskiego, reprezentowany dzisiaj przez Marka Biernackiego, wiceprzewodniczącego Sejmiku. Jest pan dyrektor Kazimierz Szymisławski również z nami, reprezentujący Urząd Marszałkowski. Serdecznie witamy. Kazimierza Plocke będę te medale w tej chwili wręczał. Serdecznie Państwu z góry gratuluję. Mam nadzieję, że ja dobrze spełnię tę funkcję w zastępstwie pana ministra i postaram się przypiąć tak, żeby się nie odpięły. A pan wicestarosta pomoże.
Wiele atrakcji. Dzisiaj będzie, będzie wesoło, będzie, będzie dla Państwa występował między innymi kabaret Rak, który na pewno rozbawi Państwa kosztować, a także można będzie nabyć przeróżne, przeróżne przetwory, oczywiście i zabrać. Wybory sołtysa i sołtyskiej dekady to również ze Słomcina pani Lidia Rusa, lub pani Małgorzata Żydowska, oczywiście w Jeżeli nie ma, to tylko Wójta, Słupski pan Adam Brzuska, przewodniczący.
By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion.
Co takiego?
No ta Kobylnica, te Redzikowo, te fotoradary. Matko jedyno, ja tam jest stałym klientem już w tej straży gminnej. Poważnie.
Hanek, nie narzekaj, no przecież to jest piękne, no ludzie jeżdżą wolniej wtedy, bezpieczniej. Poza tym policja wcale nie jest tako zło. Hanek nie lubi tych fotoradarów, bo on ostatnio jak jechał autem i mu fotoradar w Redzikowie zrobił zdjęcie, to na zdjęciu same auto jechało bez kierowcy.
Nie, no nie, nie, no, no, sobie, Ja, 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 ale, ale proszę Państwa, to świadczy tylko o moim patriotyzmie.
O, i dlatego będzie narzekał, no. Policja...
Powiedział Rostowski, że mamy przekraczać? Powiedział.
No tak.
Ile chciał? Miliard sześćset milionów naciągnąć. Naciągnął na razie osiemdziesiąt milionów. I się nie zanosi, żeby miał więcej. A to świadczy o tym, że Państwo nie są prawdziwymi patriotami. Trzeba przekraczać przynajmniej za to, co my mu zrobili w Stanach Zjednoczonych. Bo Amerykanie tacy są. Najpierw was zaproszą, a potem wam podstawią pokojówkę. Tak, tak, właśnie oni tacy są. Ja się zastanawiał, dlaczego akurat mnie zapraszają do U S A. Powiem Państwu, że dlatego, że do Stanów zawsze zapraszani byli najwięksi Polacy. Najważniejsi Polacy. Lepiej? No. Kościuszko był? Pułaski był? Roman Polański był? Ja był, był. Był i już go tam więcej nie będzie. Bo go załatwili dokładnie tak samo jak dwa lata temu tego Francuza, prezesa Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Wiecie którego? Jak on się nazywał? Stroskany. Ja się nauczył w trzy dni, o wszystko umiem powiedzieć. I no muszę mieć ten słownik, nie? To, ale jak mam słownik, to wszystko powiem. Na przykład siedzi koło mnie kobieta i chcę do niej po angielsku powiedzieć: czuję do pani pociąg. To patrzę, jak jest pociąg po angielsku i gadam: I feel train to you. I jeden pierun, że na szynach, jak pociąg jest ino jeden, nie? E, na przykład pocałuj mnie z językiem, kiss me with language. Największy problem, że miał, jak że chciał powiedzieć, chcę się pani zwierzyć, bo nie ma w języku angielskim słowa zwierzyć, nie? Szukam zwierzyć, zwierzę, zwie... I want animal to you.
Zresztą ja was będę uczył angielskiego. Sami się uczcie, może pojedziecie do Stanów. Kto był w Stanach? Wejdź ręka do góry. Pokażcie, kto był w U S A kiedyś. Nie, nie byliście. Jak się nauczycie języka, może was zaproszą. Tak, jo, jak ja się nauczył języka, to, to się dopiero kapnął, że Polacy do U S A mają jeszcze wizy.
Nie? Idę do sklepu, mówię, proszę pani, dla mojego prezesa coś wyjątkowego. Co to jest tam ta czerwona, taka ładna? A ona mi go do wiśniówka, to dla kobiet, godą to nie. Te żółte to jest co, aerkoniak, to też nie. Daj pani to, bo to będzie do niego dobre, te fioletowe. A ona go nie, nie, bo to jest grappa, to Chorwacja, Grecja, to musi być bardzo gorąco. Ja go no to co, no to może pani do mi te... A to whisky jest to złote, whisky, no to daj pani te whisky. A za mną stoi taki chyba ten serial ogląda. No to panie, pan się pyta czerwone, żółte, złote. To są wszystko barwy szczęścia. Co ja z tym serialem mam? Ulice ciekawe, dokąd jadą, czy miną kostnicę. Jedzie karetka, jedzie, migają koguty, chorego karetka wiezie, bo człowiek zepsuty. Gapił tłumek się przygląda, ma czy coś da reanimacja, czy zapłaty nie zażąda. Lekarz, gdy trwa jeszcze akcja, potem może być za późno. Gdy pacjenta wezmą duchy, kto zapłaci za paliwo, kiedy są w budżecie puchy? Jedzie karetka, jedzie, migają koguty, chorego karetka wiezie, bo człowiek zepsuty. Jadą tak poprzez miasto i ciemne ulice. Ciekawe, dokąd jadą, czy miną kostnicę. Jedzie karetka, jedzie, migają koguty, chorego karetka wiezie, bo człowiek zepsuty.
Na imię? Leszek. Leszku, co masz Mieszku? A, to ja tego nie mówię. <laughs> Słuchaj, Lechu, patrz, przytul się do mnie, żono, nie denerwuj się. Patrzcie, jakiego ja znalazłam se puzzla tutaj, nie? Normalnie mam, słuchajcie, mój klocek Lego, tam gdzie mam wypukło, ma wklęsło, tam gdzie mam wklęsło, ma wypukło normalnie. To tak fajnie pasujemy do siebie. Jakby się pani kiedyś znudził, to ja jestem w pogotowiu. Mama, ja, bo ja jeszcze nie wyszłam za mąż, wiesz, bo moja mama powiedziała, wiesz co, ciebie jest za szkoda dla jednego chopa. Dzięki ci. I raz mi się zdarzyło, raz mi się śniło, że za mąż wyszłam, <laughs> kurwa, jaki straszny sen. Jak się rano obudzę, to się zaraz rozwiodę. No w każdym razie, słuchajcie, wszystko mam prawdziwe. To jest pewne, nie? I co ci się stało? Ty też to chcesz przyjść, ale ty nie masz brzucha. Występuję. Ja mówię, kurde, się sama wybiorę na misa, nie? Człowiek musi mieć poczucie własnej wartości, a nie jakieś głupie kompleksy. A człowiek ma kompleksy, nie? Bo się pochodzi, wiecie skąd, nie? Z Górnego Śląska. To jest Górny Śląsk, nie? A wiecie skąd się to wzięło? Graliśmy z tym moim małym hobbitem, to tam stoi, nie?
To jest fajny facet, to jest jedyny chłop, co mu z biustu mogę Walkmana zrobić. On jest na tej wysokości, ale, ale on jest muzykalny, także z nim to wychodzi, nie? Graliśmy taką scenę w Świętej Woli, gdzie ja musiałam zemdleć, nie? No i wiecie, jak to jest na planie filmowym. Reżyser z wozu mówi, kamery poszły, cisza, akcja, ja się miałam przewrócić. Wywaliłam się, a reżyser z wozu mówi, Andzia, rozkracz się. A ja mówi, nogi rozkracz, leżysz jak mumia. Ja mówię, Jezus, tyle czasu, że pracujesz, teraz chcesz widzieć moje Międzyzdroje? Mówi, o co ci chodzi? Ja mówię, normalnie, ja mówię, to jest Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Międzyzdroje, Pomorze. A ten mały jest inteligentny, od razu zajarzył. Następna scena jest taka, że leżymy razem w łóżku, tam pod tym jeleniem, nie? Trochę się nam nudziło, ustawiali światła, więc dźwigam tą kołdrę, po śląsku się to nazywa sztepdeka, nie? Podniosłam tą kołdrę, a on w tej swojej zielonej piżamce i ja mówię, Bercik, jaki dziwnów! A on mówi, Andzia, to jest ino dziwnówek. Stałem na twoim punkcie, odbiła mi palma. Wyszła mi paczkora, spadły kokosy. Z miłości wyjął na cztery głosy. Zasypiam z głową na telefonie Zbyszek. Co żeś uczynił matce i żonie, co? Mówię, nic, jeszcze nic. Boisz się Heli, ty pantoflarzu, w tych sprawach jakby żadnego stażu. Zbychu, zrób coś dla ducha, zrób coś dla ciała. Będzie cię Hela bardziej kochała. Oj, ty bardziej. Już nie bądź tak.
Tych impre, tych świąt, tych chili będziemy kosztować, Asia, jesteś głodna?
Ja jestem zawsze głodna.
A rozumiem, wiem, pamiętam.
Znaczy w zasadzie nie dopuszczam do takiej sytuacji, ale...
A potem jak tam będziemy już na tym stoisku, państwo mogą przyjść, możecie sobie nas tam pomacać. Tak?
Tak?
A?
Nareszcie w domu tego nie mam.
Jak komuś rąk starczy. No i tyle, a potem tutaj odbędzie się...
Mały placek dla małego artysty.
Trzymaj go, Kasia. Asia, sprawdźcie, czy teraz dobrze słychać, jak mówią do mikrofonu.
Działa, raz, dwa, trzy. Bardzo dobrze działa mikrofon. Tylko trudno mówić.
To są?
Mmm, jeszcze jest tort.
Dobrze śledzia?
Tort zostanie na koniec.
Dwóch kulturystów się spotkało. Jeden ze Stanów Zjednoczonych, drugi z Rosji. Jeden mówi, ty wiesz, że ja żeby utrzymać sylwetkę potrzebuję pięć tysięcy kalorii dziennie, a ten ruski słucha, mówi, co ty pieprzysz, że ty jesteś w stanie trzydzieści pięć kilo kartofli dziennie zjeść?
Musicie wybrać, no niestety, ale tylko jedną potrawę, która jest najlepsza, która najbardziej wam smakuje.
Rysiek, skosztujcie tego.
To jest normalnie grzech. W Etiopii taka bieda.
To jest mój smak. Pikantny? Naprawdę.
A poza tym takie najbardziej...
I jest największy.
Nie, poza tym ja myślę, że rzeczywiście z tym tortem, dlatego że yy, tu jest bardzo dużo potraw z ziemniaka, także akurat tradycyjnych, ale żeby wymyślić tort z ziemniaka, to trzeba być lekko zakręconym, nie? Pokopanym.
Panie, zostaw posypkę.
I to jest naprawdę, słuchajcie, pomysł, bo żeby zrobić placki z ziemniaka z ziemniaka, to jest wiadomo, kluski z ziemniaka wiadomo, pierogi wiadomo, bo to się zawsze robi. Ale żeby zrobić tort z ziemniaka, to jest coś trochę innego. Tak ja myślę, że to oryginalny pomysł.
A pokrzywa?
Ja próbuję, kosztuję pokrzywę teraz.
Tak? Bo cię pokrzywi teraz, zobaczysz.
Dobrze, to co? W takim razie, kto jest za tortem, ręka do góry.
To ja też jestem za tortem. Ale proszę Państwa,
Próbować torta?
Ja próbowałem, tylko czy jest ten tort?
a to nic, to wiecie co, to musicie Państwo z organizatorami rozmawiać.
Panie właścicielki, może czy... Zaprosimy panie.
I opowiedzcie, jak długo się taki tort robi.
One tylko się pokażą, nie będą jadły. Sprzedamy.
Słuchajcie, ja wam coś powiem, podjąć tutaj rzeczy to jest tak trudna sprawa, bo naprawdę wszystkie te potrawy są genialne. Dodatki do tych potraw są zrobione naprawdę z pomysłem. Ale musieli, kogoś musieliśmy po prostu wyróżnić, no to... Proszę Pani, ale ja jestem pewna, że po tym spotkaniu się z Panią wymienimy na koszulki.